Dzień dobry. Ciepło się witam, choć za oknem żadnego ziębu, ziąbu nie ma jeszcze wciąż. Zastanawiam się, jak Wam się słucha materiałów, jakie dotychczas dla Was przygotowałam. Zastanawiam się, jakie treści Was wzmacniają, a jakie treści Was inspirują. Być może pojawiają się też jakieś pytania, które, yy, które podczas kiedy słuchacie tych materiałów. Obojętnie jak jest, ale jeśli chcielibyście się podzielić, to moja skrzynka jest aktywna dla Was i e, przypomnę ją, Agnie-, przypomnę maila agnieszka kropka poliwka jest, pisane łącznie bez polskich znaków, małpa gmail kropka com. Jeśli chcielibyście napisać maila do mnie albo jakąś krótką informację, jak Wam się słucha tych materiałów, to będę bardzo wdzięczna i, i w zasadzie też mogę powiedzieć, że czekam na, na takie, na takie mm, maile. A na dzisiaj co przygotowałam? Przygotowałam, mm, mm, będziemy się dzisiaj poruszać wokół takiego słowa, które nazywa się empatia. I chciałabym właśnie i czas, i uwagę mm, temu słowu poświęcić. I na początek ym, chciałabym, żebyście wykonali takie pięciominutowe ćwiczenie mm, indywidualne. Poprowadzę Was trochę pytaniami i też dzisiaj postanowiłam trochę wątków muzycznych włączyć w nasze nagranie, więc zapraszam Cię do ćwiczenia. Usiądź wygodnie na kanapie, na sofie. Poczuj, że właśnie wygodnie siedzisz, że jesteś rozluźniony, że nic tam nie piecze, nie boli, nie doskwiera z ciała, ale też znajdź taką, takie miejsce, gdzie mógłbyś chwilę, właśnie te pięć minut przysłowiowe pobyć sam. I teraz spróbuj ym, najpierw sobie trochę zamknąć oczy i pomyśleć, a potem może weź kartkę i długopis albo kredki, to co uważasz, że, że chciałbyś na ten moment i spróbuj narysować albo napisać, co ci się, co ci się kojarzy ze słowem empatia. Co to znaczy, kiedy ktoś jest empatyczny albo kiedy ktoś jest nieempatyczny. Czyli jeśli jest empatyczny, to jaki wtedy jest? A jeśli jest nieempatyczny, to jaki wtedy jest? Spróbuj się temu przyglądnąć. Pięć minut na to ćwiczenie.
I zobacz, co Ci się kojarzy z tym słowem empatia. Kiedy użyłbyś takiego słowa, że ktoś jest empatyczny? Co to dla Ciebie znaczy? Zobacz, co masz. Zobacz, co masz i w następnej części spróbujemy o tym porozmawiać, czym jest empatia, a czym nie jest empatia. Zapraszam.